Jak to mówią, leje jak z cebra. Dzisiaj właściwie cały dzień z małymi przerwami. Ludzie nie wychodzą nigdzie na pole nawet, bo... Ale popatrzcie. Tam są... Tam jest czyste niebo. A nad trąbkami co chwilę jakieś chmury deszczowe. Widzicie? Tam jest czyste niebo. O, jak ustawię odpowiednio aparat, to telefon. To widać, jaka jest ładna pogoda. A u nas ciemność widzę, ale może będzie tęcza. Bo po takiej ulewie często jest tęcza. Zobaczymy. No teraz właśnie przestało. Nie. Przestało na chwileczkę.